Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Mamy dzisiaj piękny, słoneczny dzień. Chciałbym opowiedzieć Wam o pewnej porażce, która przytrafiła mi się jakiś czas temu. Z uwagi na dużą ilość pracy nie dopilnowałem dostatecznie magazynu, gdzie przechowywane były ramki do wykorzystania w kolejnym sezonie i niestety motylica uszkodziła część plastrów. Z uwagi na to, że na ramkach znajdował się pokarm, postanowiłem, że na początku ramki osuszę z wykorzystaniem rodziny pszczelej, a następnie przeznaczę je do wykorzystania w topiarce parowej. Jak możemy takie ramki osuszyć, postaram Wam się zaprezentować w dzisiejszym filmie. Mamy tutaj właśnie jedną z ramek, którą przeznaczyłem do osuszania. Tak jak widzicie, została ona w dosyć dużym stopniu uszkodzona przez motylicę. Oczywiście możemy taką ramkę jak najbardziej wstawić do rodziny, ona ją oczyści, odbuduje ubytki, natomiast dużym minusem jest to, że te wolne przestrzenie zostaną zabudowane komórkami trutowymi. Ja postanowiłem tą ramkę po prostu przeznaczyć do przetopienia. Nie będę jej ratował, natomiast jeżeli ktoś bardzo by chciał, to oczywiście, jeżeli te ramki nie są uszkodzone w jakimś dużym stopniu, można je wykorzystać ponownie. Tak jak widzimy, mamy powałkę, otwarty jeden pajączek, przez który pszczoły mają swobodny dostęp do górnej kondygnacji i mogą bez problemu ten pokarm z góry przenieść do rodni, gdzie jeszcze jest troszkę czerwiu w centrum gniazda. Specjalnie wybierałem takie rodziny, gdzie jeszcze w tych środkowych ramkach było trochę czerwiu na wygryzieniu i pszczoły będą mogły wykorzystać ten pokarm, który znajduje się w górnym korpusie, aby te wolne komórki po wygryzających się robotnicach zalać pokarmem. Jeżeli ktoś nie ma powałki, może oczywiście wykorzystać folię, to nie ma większego znaczenia. Ważne, aby to przejście nie było zbyt duże. Na moim kanale znajdziecie film, jak zabezpieczyć ramki przed motylicą, aby taka sytuacja, jak przedstawiona w dzisiejszym filmie, nie miała miejsca, że później musimy kombinować, te ramki przetapiać, mimo że były one przeznaczone do wykorzystania w kolejnym sezonie. Pszczoły zostały w tej chwili już przygotowane do zimowli. Kilka dni temu otrzymały ostatnią dawkę pokarmu. Nawet te rodziny, które jeszcze wymagały niewielkiego podkarmienia, zostały odpowiednio zabezpieczone, jeżeli chodzi o zapas pokarmu. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych niespodzianek. Muszę Wam się przyznać, że w tym roku tego pokarmu poszło więcej niż zwykle. Wynika to z tego, że mamy ciepłą jesień, więc ja, analizując prognozy pogody, uznałem, że tego pokarmu pszczoły muszą otrzymać nieco więcej. Ponieważ tak jak zapewne wiecie już z moich poprzednich filmów, pszczoły najwięcej tego pokarmu wykorzystują właśnie teraz, czyli wrzesień, październik oraz później na przedwiośniu, zanim pojawi się naturalny wziątek, czyli marzec, kwiecień. Te miesiące takie jak listopad, grudzień, styczeń czy luty charakteryzują się stosunkowo niewielkim zużyciem pokarmu i pszczoły osypują się wtedy z głodu tylko w sytuacji, kiedy jesienią wykorzystają pokarm w centrum gniazda i z uwagi na bardzo niskie temperatury nie będą w stanie wykorzystać pokarmu, który znajduje się na skrajnych plastrach, ponieważ tworzą kłąb, wykorzystują pokarm, który znajduje się nad kłębem, no i w momencie, kiedy tego pokarmu zabraknie, a temperatury są bardzo niskie, nie będą w stanie pozyskać pokarmu ze skrajnych ramek.
Więc musimy zwracać uwagę na to, aby te pszczoły miały wystarczającą ilość pokarmu. Też w związku z tym karmimy pszczoły na odpowiedniej ilości ramek, tak aby one miały ten pokarm złożony możliwie blisko kłębu, aby nie musiały później po ten pokarm sięgać na tych skrajnych ramkach, co jest tak naprawdę możliwe z punktu praktycznego dopiero na przedwiośniu, kiedy te temperatury są wyższe, kłąb jest bardziej rozluźniony i pszczoły właśnie w tych okresach cieplejszych mogą ten pokarm sobie odsklepić na skrajnych ramkach i przynieść go bardziej do centrum gniazda. Też sytuacja jest bardzo niebezpieczna, kiedy rodziny już rozpoczynają wychów czerwiu. Wtedy oczywiście one tego czerwiu nie zostawią, będą go ogrzewać, spożycie pokarmu zaczyna wzrastać. No i ten pokarm często na skrajnych ramkach jest niestety trudny do wykorzystania, więc zwracam uwagę, aby też zainteresować się, jak wygląda zimowla pszczół, jak ogólnie funkcjonuje cała biologia rodziny pszczelej, ponieważ jeżeli to zrozumiemy, to wtedy wiemy tak naprawdę, jak postępować z pszczołami. I oczywiście te różne założenia, które są przedstawiane w literaturze, czyli w zależności od ramek, ile tego pokarmu podać, one jak najbardziej są słuszne, ale musimy tutaj brać właśnie poprawkę w zależności od tego, jaką mamy pogodę, jaką mamy jesień, bo na przykład jeżeli będzie bardzo długo ciepło, jeżeli pszczoły w tej chwili przynoszą duże ilości pyłku z gorczycy, z gryki, która jest często teraz siana jako poplon, to to wpływa na to, że matki bardziej intensywnie czerwią. Ja niedawno zaglądałem do rodzin, widziałem, że matki dalej próbują składać jaja, a były takie lata, że właśnie w drugiej połowie września większość matek, jeżeli chodzi o krainki, przestawała już składać jajeczka, więc te przygotowanie do zimowli na pewno było znacznie lepsze. W tej chwili z uwagi na to, że jest bardzo ciepło, że pszczoły mają duże ilości pyłku, matka dalej czerwi, no i musimy właśnie tutaj zwracać uwagę, aby tego pokarmu nie zabrakło. Jeszcze na sam koniec chciałbym Was przeprosić, ponieważ otrzymuję bardzo dużo maili, wiadomości prywatnych, wielu pszczelarzy do mnie dzwoni z różnymi pytaniami. Niestety nie jestem w stanie każdemu pomóc, na każdego maila odpowiedzieć, ponieważ w tym sezonie wiosenno-letnim pracy na pasiece jest bardzo, bardzo dużo. Ja często pracuję od rana do wieczora i trudno jest mi jeszcze wygospodarować trochę czasu, aby odpowiedzieć na różne Wasze pytania. I nie wynika to z mojej złej woli, tylko po prostu w sezonie naprawdę tych prac jest bardzo dużo do wykonania. W okresie jesienno-zimowym czasu mam oczywiście nieco więcej, ale zachęcam na początku do zapoznania się z materiałami, które są dostępne na moim kanale, na blogu, na Facebooku, ponieważ często tam publikuję, większość tematów zostało omówionych, więc na początku postarajcie się wykorzystać to, co jest już dostępne. Jeżeli ktoś naprawdę będzie potrzebował pomocy, nie będzie mógł znaleźć odpowiedzi na jakieś bardzo ważne dla niego pytanie, to wtedy ewentualnie można zadzwonić, zapytać. Postaram się oczywiście pomóc, jeżeli tylko będę miał czas. Jeżeli film się podobał, zostawcie mi łapkę w górę i do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś. Pozdrawiam!